Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Mocny Fundament. Cieszę się, że dzisiaj po raz kolejny możemy studiować Słowo Boże w otoczeniu tak pięknej przyrody. Jak widzicie, znajduję się nad wspaniałym jeziorem. Ptaszki śpiewają, jest piękna pogoda, świeci słońce. Jeżeli by było możliwe odwiedzenie raju na ziemi, to to miejsce, w którym obecnie jestem, mógłbym takim rajem nazwać. Dlatego, że przyroda tutaj jest naprawdę niesamowita, a ten ptasi koncert to jest ogromne błogosławieństwo dla psychiki i dla ducha. Dlatego każdemu z Was serdecznie polecam, na tyle na ile to tylko jest możliwe, przebywanie w otoczeniu przyrody, ponieważ jest ona kompatybilna z naszym duchem. Zostaliśmy stworzeni przez Boga po to, żeby zajmować się przyrodą. Jesteśmy z nią w nierozerwalny sposób złączeni. I za każdym razem, kiedy człowiek przebywa w otoczeniu właśnie tak pięknym jak to, albo kiedy może po prostu wyjść sobie do lasu, chociażby na chwilę, oderwać się od zgiełku miasta, zupełnie inaczej zaczyna funkcjonować jego umysł i zaczyna nastrajać się na takie duchowe fale. Ja osobiście uwielbiam przebywać w środowisku takim e, przyrody, natury, oglądać zwierzęta, kwiaty, drzewa, dlatego że wtedy czuję się o wiele bliżej z moim Stwórcą. I właśnie na łonie przyrody chciałbym dzisiaj z wami przestudiować pewien fragment, który zapisany jest w Księdze Izajasza w pięćdziesiątym dziewiątym rozdziale i tam wersety pierwszy i drugi będę czytał. Oto ręka Pana nie jest tak krótka, by nie mogła pomóc, a jego ucho nie jest tak przytępione, by nie słyszeć. Lecz wasze winy są tym, co was odłączyło od waszego Boga, a wasze grzechy zasłoniły przed wami jego oblicze, tak, że nie słyszy. Bardzo, bardzo ciekawy fragment, który mówi o wielu różnych rzeczach. Między innymi o tym, że Bóg nie jest niczym ograniczony. U Niego nie ma czegoś takiego, że jakaś sytuacja go przerasta, że On nie jest w stanie nam pomóc, przyjść z rozwiązaniem jakiegoś problemu, jakiejś sytuacji, ale mimo to w naszym życiu czasami może dochodzić do takich momentów, w których jesteśmy postawieni pod ścianą i kiedy znikąd nie widać ratunku i możemy odnieść wrażenie, że nawet sam Bóg nas opuścił. Co oczywiście nie jest prawdą. I tutaj ten tekst właśnie mówi o tym. Bóg mówi, moja ręka nie jest zbyt krótka, by ci nie pomóc. Ja nie jestem głuchy, żeby nie słyszeć tego, co do mnie mówisz.
I ktoś może powiedzieć, no tak, no to skoro tak jest, to dlaczego w moim życiu nic się nie zmienia? Dlaczego, Panie Boże, moja sytuacja wygląda cały czas tak, a nie inaczej? Czy czasami nie masz takiego wrażenia, że twoje modlitwy nie trafiają wyżej niż na poziom twojego sufitu? Czy nie masz czasami wrażenia, że Bóg całkowicie cię zlekceważył i milczy i kompletnie go nie interesuje to, co się z tobą dzieje? To są wszystko zwodnicze myśli, które pochodzą z umysłu samego Lucyfera. Dlatego, że Bóg tak ukochał świat, że nie tylko oddał swojego Syna, żeby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne, ale przede wszystkim stworzył tak cudowny świat, z którym pomimo grzechu możemy żyć w pewnego rodzaju symbiozie. Każdego dnia Bóg nam błogosławi. Sam fakt, że oddychamy, że poruszamy się, że istniejemy, świadczy o tym, że Bóg nas kocha. Więc czym jest okres ciszy w, w naszym życiu? Czemu wydaje się, jakby Bóg był obojętny, był nieczuły na wołanie przynajmniej niektórych ze swoich dzieci? I tutaj jest jeden z powodów wymieniony, że nasze winy, nasze grzechy mogą być tym, co powoduje, że Bóg nie może wysłuchać naszych modlitw. Oczywiście nie chodzi tutaj o to, że jesteśmy grzesznikami i z racji takiej Bóg się brzydzi nami i mówi: nie, nie, ja cię nie będę wysłuchiwać. Dlatego, że Chrystus po to umarł i zmartwychwstał i po to wstawia się za nami, abyśmy mieli wszelkiego rodzaju możliwości do kontaktowania się z Bogiem Ojcem, żeby nasze modlitwy mogły trafiać przed Jego tron i być wysłuchiwane na mocy krwi Jezusa. Ale jeżeli świadomie tkwimy w grzechu, jeżeli w sposób świadomy, w sposób taki permanentny, w sposób taki mm, wyrachowany tkwimy w grzechu, chodzimy po błędnych ścieżkach, a przy tym oczekujemy błogosławieństwa Bożego, no to chyba coś jest nie tak, prawda? I czasami Pan Bóg daje taki okres ciszy, kiedy odsuwa się na chwilę, uważnie obserwując, co zrobimy, chociaż On sam już to wie. Ale aniołowie nie wiedzą, którzy są świadkami każdego dnia tego, co robimy. My sami nie wiemy. I Pan Bóg daje czas na wejrzenie w głąb siebie, na badanie swojego serca, na zbliżenie się do Niego. Kiedy w naszym życiu następuje cisza, może warto by było zastanowić się nad tym, Czy aby na pewno ze mną jest wszystko w porządku? Boże, może w moim życiu coś jest takiego, co się Tobie nie podoba. Nie zawsze musi to być prawdą. Dlatego też nie warto jest wpędzać się w sztuczne poczucie winy, że jeżeli Pan Bóg na przykład nie odpowiada albo nie wysłuchuje w taki sposób, jakbyśmy tego oczekiwali, co jest bardzo dobre, dlatego że ma być zawsze tak, jak On chce, a nie tak, jak my chcemy, bo my nie zdajemy sobie sprawy z tego tak naprawdę, co jest dla nas dobre. Jego myśli nie są naszymi myślami, Jego drogi nie są naszymi drogami. I tak naprawdę, gdybyśmy znali koniec na początku, tak jak On, prowadzilibyśmy się tą samą drogą, którą On nas przeprowadził, pomimo tego, że było ciężko. Jednak w niektórych przypadkach warto jest wejrzeć w głąb siebie i tak jak psalmista napisał w jednym ze swoich psalmów: zbadaj mnie, Boże, poznaj moje serce, wejrzyj we mnie, doświadcz moje myśli i sprawdź, czy nie kroczę drogą zagłady, a prowadź mnie ścieżką odwieczną. Drogi słuchaczu, chciałem dzisiaj zadać Ci pytanie do refleksji tego poranka. Czy jest w Twoim życiu coś, co nie podoba się Bogu, co szkaluje Jego imię, co wypacza Twój charakter? Jeśli coś takiego jest, może warto by było dla chwały Bożej, własnego komfortu i zbudowania innych z tego zrezygnować? Gdybyśmy spojrzeli na kontekst badanego dzisiaj fragmentu, to po tych słowach z pierwszego, drugiego wersetu Pan Bóg wymienia właśnie te pielęgnowane grzechy. Bałwochwalstwo, oszustwo, krew na rękach, różne inne takie rzeczy, które jego lud praktykował i od których nie chciał się odwrócić, bo było mu z tym dobrze. Jeżeli jest nam dobrze z grzechem, to Pismo Święte mówi o tym, że ci, którzy umiłowali grzech, którzy znaleźli upodobanie w nieprawości, jak Paweł określa to w drugim liście do Tesaloniczan, w drugim rozdziale, e, po prostu zginą. Ale pamiętaj, że Bóg nie jest niczym ograniczony. Jedyne, co może go w pewnym sensie ograniczać, to jest twoja i moja decyzja. Czy chcę się odwrócić od grzechu, czy nie? Czy pragnę żyć w symbiozie z Bogiem i z Jego stworzeniem, czy nie?
Piłka jest po Twojej stronie. Jaką decyzję podejmiesz w dniu dzisiejszym? Pomódlmy się. Panie Boże ukochany, który mieszkasz w niebie, chcemy Ci bardzo podziękować za to, że Ty jesteś Bogiem, który nigdy nie odmawia pomocy tym, którzy jej potrzebują. Ale jesteś też mądrym wychowawcą i Ty wiesz, jak każdego należy prowadzić, żeby mógł przynieść jak najobfitszy owoc. Dlatego, Panie, bez względu na to, czy prowadzisz nas akurat ścieżką radości, czy przechodzimy przez ciemną dolinę, spraw, abyśmy Tobie ufali, Twojej mądrości, Twojej miłości do nas, Twojemu współczuciu, Twojej łaskawości i Twojej sprawiedliwości. Bo kto jak kto, ale Ty na pewno nie pragniesz naszej krzywdy, ale pragniesz, abyśmy się szczerze nawrócili i byli zbawieni. Pomóż nam, Panie, spojrzeć na sytuację w naszym życiu Twoimi oczami, abyśmy mogli chociaż w naparstku zrozumieć i zaakceptować i przyjąć, że Ty pragniesz przede wszystkim naszego dobra. I tak jak miłujący rodzic, tak samo Ty jako miłosierny, miłujący ojciec pragniesz wychowywać nas dla Królestwa Bożego. Dziękujemy Ci za to, Panie Boże. I jeżeli w czymkolwiek zawiniliśmy, czymkolwiek Cię dotknęliśmy, w jakikolwiek sposób się od Ciebie odwróciliśmy, daj nam upamiętanie, daj nam prawdziwe nawrócenie i pragnienie podążania odtąd już zawsze Twoją drogą. W imieniu Pana Jezusa. Amen. Dziękuję Wam bardzo, kochani, za odsłuchanie dzisiejszego odcinka. Cieszę się, że odwiedzacie kanał Mocny Fundament. Jeżeli chcecie być na bieżąco ze wszystkimi materiałami, które są tutaj ukaza- ukazane, ukazywane, zamieszczane, wówczas proszę, abyście kliknęli przycisk subskrybuj pod tym filmem i wybrali opcję wszystko, zaznaczyli właśnie taki dzwoneczek i mogli regularnie, codziennie otrzymywać informacje dotyczące kolejnych filmików. Jeżeli podobał Ci się również dzisiejszy odcinek, proszę bardzo, zostaw łapkę w górę. Jeżeli masz jakieś pytania, jakieś przemyślenia, jakieś refleksje, zachęcam do kontaktu mailowego. Śledźcie proszę również fanpage Mocny Fundament na Facebooku.
Jeżeli macie Instagram, zapraszam również na Instagrama. Link będzie znajdował się w opisie pod którymś z kolejnych plenerowych odcinków. Na razie nie zdradzę pod którym. I przepraszam, tutaj jakiś komar lata. I do zobaczenia następnym razem. Cześć!